Szanowni Państwo, witam serdecznie. Zapraszam Państwa do nas. Mam przyjemność podsumować dzisiejsze wystąpienia kolegów w ramach programu Instytutu Budownictwa Optymalnego. Będę dzisiaj mówił o współpracy zespołowej, o budowie zespołów zadaniowych, czyli od strony kuchni, Szanowni Państwo. Koledzy bardzo ładnie nakreślili dzisiejsze potrzeby, dzisiejsze zmiany, dzisiejsze nowe standardy, dzisiejszy postęp galopujący, całą przemianę, w której uczestniczymy. Jak widać z tych wystąpień, z tych wykładów, wchodzimy coraz mocniej w konieczność taką, by interpretacje zadań wykonywane były w bardzo mocno zaawansowanych zespołach interdyscyplinarnych. Szanowni Państwo, skończyły się, skończyła się epoka, w której architekt uruchamiał biuro projektów, był sam albo z kolegą wspólnikiem i realizował zadania rynkowe. Ta historia dobiega końca, Szanowni Państwo. Żadne biuro projektowe działające w pojedynkę nie ma dzisiaj już szans na jakikolwiek sukces rynkowy. Dzisiaj wiedza interdyscyplinarna z zakresu pełnych branż, bra-, branż towarzyszących, swego rodzaju obsługi aplikacji, które łączą zagadnienia, będzie wiedzą jedyną słuszną, jedyną, która w efekcie będzie mogła służyć jako narzędzie do zarabiania pieniędzy, do utrzymania się przez biura projektowe, przez architektów. Ta zmiana następuje i Instytut Budownictwa Optymalnego, czyli ta nasza organizacja, jest swego rodzaju inkubatorem, swego rodzaju platformą, która ma łączyć właśnie taką wiedzę interdyscyplinarną fachowców różnych branż, różnych specjalizacji. Już podczas wcześniejszych edycji wykładów organizowanych przez Instytut Budownictwa Optymalnego jasnym się stało, że projektowanie dzisiaj to są zagadnienia fizyki, zagadnienia energetyki, zagadnienia chemii materiałowej, materiałoznawstwa coraz bardziej obszerne. Technologie zeroenergetyczne, Szanowni Państwo, czy niskoenergetyczne to nie są już tylko dzisiaj rozwiązania w zakresie instalacji, coraz to nowsze, ale są to wszelkiego rodzaju atrybuty wynikające po prostu z zagadnień fizyki materiałowej, z zagadnień związanych ze specyfikacjami w zakresie trwałości rozwiązań, a także cech konkretnych materiałów. Szanowni Państwo, przez długie lata w naszym kraju i nie tylko, w ogóle w Europie opierano się na kilku w zasadzie można powiedzieć materiałach budowlanych, materiałach konstrukcyjnych i w ten sposób komponowano z tych materiałów budynki. I była to ceramika, były to jakieś gazobetony, były to silikaty i w zasadzie na tym, na tym koniec. No więcej rozwiązań jakby nie było potrzeba stosować, nikt nie szukał aż takich oszczędności w zakresie zużycia energii, w zakresie stabilności temperaturowej, w zakresie komfortu i niskiego i możliwości niskiego zapotrzebowania na energię w budynku. Później ten rozwój ukierunkowany był w zakresie i w obszarze polepszania pewnych instalacji, pewnych urządzeń, techniki instalacyjnej, techniki grzewczej, techniki klimatyzacji, wentylacji i przez długie lata znowu skupiano się tylko na tym. Czyli można powiedzieć, że w zakresie konstrukcji i doboru materiałów przez ostatnie dziesiątki lat staliśmy troszeczkę w miejscu, natomiast rozwijały się zakresy instalacji. Zresztą w lutym również jako Instytut Budownictwa Optymalnego będziemy tutaj na tych targach mówić właśnie o instalacjach. Natomiast dzisiaj jeszcze pojawiają się nowe technologie, technologie przegród, nowe technologie kompozycji ścian, nowe technologie powodujące, że budynki nie tylko uzbrajają się w urządzenia niskoenergetyczne w, w zakresie ogrzewania czy w zakresie chłodzenia, ale same w sobie, w swej konstrukcji, w swej tkance mogą gwarantować niskie zużycie energii poprzez przegrody odpowiednio projektowane, poprzez właśnie stabilność przestrzeni w zakresie zmian, zmian temperaturowych. Tutaj oczywiście również wchodzi w ten obszar ogrzewanie, jak i chłodzenie. Więc dzisiejsze pracownie projektowe i dzisiejsza ta wiedza interdyscyplinarna zmusza niejako nas do dalszych poszukiwań, do dalszego analizowania właściwości materiałowych pod kątem efektywności energetycznej szeroko rozumianej, tak? Nie tylko zabezpieczenia iluś kilowatów z fotowoltaiki na przykład do budynku istniejącego, tak jak to miało miejsce przez ostatnie lata w zakresie dofinansowań, które uwzględniały potrzebę stosowania dużych powierzchni fotowoltaiki i zapewnienia budynkowi dużej ilości kilowato, kilowatopików, że tak powiem. Tak? Dzisiaj chodzi o to, żeby budować i modernizować budynki w takim zakresie, żeby te instalacje wcale nie musiały produkować dużej ilości energii, a żeby z kolei te budynki mogły obsługiwać się w procesach swojego życia właśnie niską produkcją energii, niskim zapotrzebowaniem na energię. To jest temat bardzo złożony. Na poprzednich edycjach analizowaliśmy ustawienie do stron świata pod kątem nasłonecznienia budynków do wewnątrz, czyli nie pod kątem wcale ustawienia paneli fotowoltaicznych w zakresie pozyskania energii słonecznej do produkcji prądu, tylko pod kątem naturalnego wygrzewania budynków poprzez wiązki promieni słonecznych. No ale oczywiście tego typu rozwiązania mogą mieć miejsce tylko wtedy, kiedy mur, czyli ta ściana, czyli ta przegroda będzie charakteryzowała się wysoką stabilnością, bo jeżeli my ileś wat pozyskamy z tych promieni słonecznych, no to ważne jest to, by, by tą energię utrzymać i by ona była wystarczająca w tym pomieszczeniu. To troszeczkę, ja wiem, że brzmi jak science fiction, ale nie, szanowni państwo, tego typu rozwiązania analizowały już inne jednostki również na rynkach zagranicznych. Są pokazane realizacje budynków, które nie tylko charakteryzują się spełnianiem wymagań budownictwa tak zwanego pasywnego w zakresie norm stosowanych, ale posiadają własną jakby nadprodukcję energii, czyli nie są tylko budynkami pasywnymi, ale są budynkami plus energetycznymi. Są w stanie zapewnić produkcję energii magazynowanej, czyli nadmiar tej energii. Są również budynki projektowane, szanowni państwo, na świecie, które są budowane w rejonach górskich i nie posiadają żadnego zupełnie źródła ciepła. Nie ma tam ani pompy ciepła, nie ma kozy, nie ma żadnego urządzenia grzewczego, a budynki poprzez samą, same, samo funkcjonowanie ludzi, organizmów żywych, jak i poprzez procesy związane z zamieszkiwaniem tych budynków, po prostu posiadają komfort termiczny na poziomie absolutnie wystarczającym, bez żadnego źródła energii. Jako ciekawostkę jeszcze mogę powiedzieć Państwu, że mniej więcej trzydzieści lat temu w Bieszczadach osiedlił się człowiek, który się nazywa Bros. Możecie Państwo znaleźć na mapach Polski dzisiejszych półwysep Brosa i to jest człowiek, który, który jest inżynierem, który pracował w zakładach Fiata w Bielsko-Białej i któregoś dnia, trzydzieści lat temu albo więcej, porzucił miejskie życie, wyprowadził się tam na półwysep I zamieszkał tam. Jego pomysłem na życie było to, żeby wypasać owce. owce. Niestety no nie udało mu się zrealizować tego pomysłu, ponieważ owce zostały zjedzone przez wilki. No ale borykał on się z dalszymi problemami. Wiadomo, że na Półwyspie, w tym miejscu, to jest vis-a-vis Zatoki Teleśnickiej, nie ma prądu, bo skąd tam ma być prąd, więc człowiek nie miał prądu. Zbudował wtedy z Andorii, z takiego silnika diesla agregat. Ja to pamiętam, bo my tam byliśmy całą rodziną pewnie trzydzieści lat temu. Ten agregat tyrkotał, a on po prostu miał prąd na Półwyspie. Teraz cztery lata temu byłem z kolegą Andrzejem, naszym współpracownikiem, znowu na wycieczce u pana Krzysztofa Brosa i się okazuje, że on ma tam fotowoltaikę bez żadnego wpięcia do żadnej miejskiej energii. On tam wykorzystał do tego celu akumulatory ze zużytych tramwajów i on radzi sobie doskonale, łącznie z tym, że z tej energii zasila pastucha, który po prostu powoduje, że może wypasać konie bez zagrożenia takiego, że te konie gdzieś pójdą w las i zostaną zjedzone przez wilki, tak? Człowiek, krótko mówiąc, oszukał system. Radzi sobie po prostu sam we własnym zakresie, ogląda telewizję, robi pranie i po prostu tam żyje. Ostatnia modyfikacja jego przedsięwzięcia nastąpiła pewnie około dziesięć lat temu, gdzie wtedy właśnie podłączył te akumulatory, gdzie można powiedzieć, że odciął się zupełnie od systemu i uzyskał pełną niezależność energetyczną w zakresie całego swojego gospodarstwa, bo jego gospodarstwo to nie jest tylko mały domek, tylko tych domków jest kilka, bo tam jeszcze trzy wynajmuje. Są to te konie, tak jak powiedziałem. No i po prostu jest tam normalne życie. Każdy z nas, szanowni państwo, w ramach własnego gospodarstwa domowego dzisiaj jest w stanie postąp- postąpić podobnie. Tylko po prostu tej wiedzy nie ma, ta wiedza się nie publikuje, mało kto o tym mówi, mało kto omawia przegrody, stabilność temperaturową w budynkach, wszelkiego rodzaju budynkach, bo to dotyczy budynków mieszkalnych. Ta sama wiedza z zakresu fizyki, chemii, materiałoznawstwa, projektowania dotyczy budynków komercyjnych, większych. No oczywiście czasami trafia się już jakieś opracowania, natomiast tu jesteśmy po to, żeby zgłębiać właśnie tego typu rozwiązania. Otwarci jesteśmy oczywiście też w Instytucie na wszelkie nowe odkrycia, na wszelkie nowe wynalazki, na wszelkie nowe wnioski, które, które gdzieś tam płyną z jakichś doświadczeń, więc jeżeli Państwo gdzieś macie ukryte swoje wynalazki, a nie wiecie, jak je skomercjalizować, ja zdaję sobie sprawę z tego, że jest to arcytrudne, ale zapraszamy do współpracy, spróbujemy coś z waszym wynalazkiem zrobić. Jeżeli okaże się, że on jest cenny i mógłby mieć szansę powodzenia gdzieś na sukces rynkowy jakiś, no to będziemy próbowali też takie wynalazki wprowadzać, pomagać państwu, ale jakby odkrywać nowe, nowe przestrzenie. Generalnie Chodzi o to, że platforma Instytut Budownictwa Optymalnego ma być platformą zrzeszającą różnych ludzi, różniących się między sobą jak najbardziej. Im bardziej się ci ludzie będą różnili między sobą, <laughs> tym lepiej, bo tylko wówczas można wyciągać jakieś konstruktywne wnioski i iść za rozwojem. Zresztą przykładem takiego działania, szanowni państwo, są właśnie Chiny, które dzisiaj dominują po prostu Europę, dominują świat, poprzez co? Poprzez wynalazki. Szanowni Państwo, wszyscy nas straszą wojną. Nie potrzeba żadnej wojny. Ta wojna już się toczy od, od piętnastu albo od dwudziestu lat w sposób mocno zaawansowany. Ta wojna polega na technologiach, na wiedzy technologicznej, na wdrożeniach, na tym, kto szybciej zdominuje dany rynek w zakresie rozwiązań. Uważam osobiście, że, że tego nie należy się bać. Zresztą tak samo jak profesor Pilch w swoim wystąpieniu powiedział, trzeba się z tym zmierzyć, trzeba na to spoglądać pozytywnie, tak? My nie możemy ulegać jakiejś panice, jakiemuś strachowi, bo ktoś gdzieś w jakichś mediach opowiada nam jakieś głupoty. My musimy się kierować swoim rozumem i te rozwiązania po prostu muszą być pod naszą kontrolą, pod kontrolą umysłu ludzkiego. Nie możemy się tego bać. Szanowni Państwo, jutro mamy ciąg dalszy wystąpień Instytutu Budownictwa Optymalnego. Zapraszam Państwa na ten dzień jutrzejszy. Ja tu dzisiaj już specjalnie nie mam wiele do powiedzenia, ponieważ moi przedmówcy doskonale ten temat cały pracy interdyscyplinarnej i rozwoju zespołów zdefiniowali w zasadzie. Tak jak kolega doktor inżynier Rafał Dybicz i inżynier Robert Majsterek, koledzy powiedzieli w pierwszym dzisiaj wystąpieniu, zaczynaliśmy od rapidografu, zaczynaliśmy od jakiejś prymitywnej kreski na, na jakiejś kartce papieru i to w zasadzie było stosunkowo niedawno, bo ja te czasy pamiętam też doskonale. Minęło trzydzieści lat, jesteśmy w kompletnie innym miejscu. To jest tylko trzydzieści lat, za kolejne trzydzieści lat trudno powiedzieć, co tu się jeszcze wydarzy, tak? Więc ten postęp jest, jest niesamowity i musimy się z nim mierzyć. Jako praktyk wdrożeniowy zdaję sobie też sprawę z tego, że jeżeli gdzieś Państwo macie jakieś swoje pomysły, wynalazki, to na pewno bardzo często robicie krok w tył, zastanawiacie się pod wpływem mediów, pod wpływem konkurencji jakiejś tam powiedzmy, czy opinii innych ludzi, ulegacie presji i po prostu poddajecie się. Nie wolno się poddawać, Chiny się nie poddają. My też jako Polska, uważam, posiadamy bardzo duży potencjał intelektualny. Miałem też okazję być na kilku spotkaniach rozliczania grantów, powiedzmy norweskich, związanych z innowacjami. Widzę, jakie wynalazki i jakie rozwiązania mają Polacy. Uważam, że Polacy są bardzo Kreatywni, tylko czasami faktycznie brakuje nam tej siły przebicia, kapitału nam brakuje, ale również na kanwie jakby instytutu możemy próbować, starać się pozyskiwać te rozwiązania finansowe, bo wdrożenia w zakresie projektowania, rozwoju biur projektowych bez finansowania nie powiodą się. To jest oczywista sprawa, że bez inwestycji nie ma korzyści. Szanowni Państwo, ja na dzisiaj już zakończę. Zapraszam Państwa jutro od godziny jedenastej trzydzieści, podobnie jak dzisiaj, jutro Instytut Budownictwa Optymalnego i to są wykłady, podpowiedzi, zachęcenie do współpracy branży, czyli deweloperów, architektów, firm budowlanych i również tych specjalistów z wąskich, wydawałoby się, specjalizacji, które tak w istocie wcale nie są wąskie. Trzeba coraz większe znaczenie dzisiaj przykładać do analiz rzeczy, które do niedawna mogły nam się wydawać zbędne, bo tam tkwi ten właściwy, nieodkryty jeszcze potencjał. Natomiast, Szanowni Państwo, w piątek i w sobotę Akademia Budowy Domu, czyli ten drugi nasz, że tak powiem, brand w zakresie wsparcia dla inwestorów, czyli już nie rynek, nie branżyści, tylko po prostu klienci, inwestorzy, ludzie, którzy chcą budować, ludzie, którzy dokonują jakiegoś wyboru i w tym spamie informacyjnym no też są pewnie pogubieni. Staramy się już od kilku lat z zespołem o, fanatyków, bym <laughs> powiedział tak, prostować ten rynek. Zresztą samo to hasło kręgosłup branży budowlanej już robi odpowiedni wydźwięk. Chcemy tym kręgosłupem dalej się, że tak powiem, mienić, dalej chcemy nim być i chcemy Państwu podpowiadać inwestorom, jakich właściwych wyborów dokonywać i dlaczego. Dziękuję bardzo.